No, drodzy widzowie, zagłosowane. Mam nadzieję, że u Was również obowiązek obywatelski spełniony. A tymczasem chciałem Was zaprosić dzisiaj na godzinę dwudziestą trzydzieści na program na żywo. Najpierw porozmawiamy sobie o rynku, standardowe przygotowanie do nowego tygodnia, a następnie po dwudziestej pierwszej już skomentujemy sobie wyniki Exit Poll i możliwe scenariusze dla rynków. Dodatkowo dodam, że jest dzisiaj Dzień Dziecka. Nie, nie chciałem Wam składać życzeń, bo pewnie i tak w większości jesteście tutaj ode mnie starsi, choć mówi się, że do końca życia jesteśmy dziećmi. Natomiast dzisiaj z okazji właśnie tego, że mamy Dzień Dziecka, będziemy w trakcie programu prowadzić zbiórkę charytatywną dla małego chłopczyka, który ma pewną dolegliwość zdrowotną, ale o tym wszystkim usłyszycie w samym programie, więc zachęcam Was i zapraszam. Nie dość, że porozmawiamy o rynku, nie dość, że porozmawiamy o wyniku wyborów, to jeszcze wspólnie jako społeczność Obserwuj, Inwestuj, Zarabiaj zrobimy coś dobrego. Lajkuj, subskrybuj po więcej. Do usłyszenia dziś o dwudziestej trzydzieści.